Dzień dobry, mam ZTE Blade A55 i pokażę, jak dodać zdjęcie do kontaktu. Zacznij od otwarcia telefonu, drugiego. Gdy nie jesteś w kontaktach, przejdź do tego panelu i teraz wybierz kontakt, do którego chcesz dodać to zdjęcie profilowe. Zaznacz, edytuj. Zaznacz, dodaj zdjęcie, następnie i możesz wybrać coś z galerii. Zrobić zdjęcie teraz aparatem, wybrać jedno z Google Photos lub ilustracji. Cokolwiek wolisz. Wybierz zdjęcie, dostosuj je według własnego uznania. Stuknij wybierz. Zaznacz zapisz, aby zastosować zmianę. I to wszystko zostało dodane. Dziękuję za oglądanie. Proszę zasubskrybować nasz kanał i zostawić kciuk w górę.